Witajcie w programie Power. W dzisiejszym odcinku zobaczycie zapowiedź nadchodzącego przeboju Mass Effect, a także poznacie naszą ocenę najbardziej oczekiwanej gry roku, GTA 4. Przyjrzymy się też oficjalnej grze Mistrzostw Europy UEFA Euro 2008 i sprawdzimy w akcji Frontlines Fuel of War, najnowszą strzelaninę FPP. Następnie przekonacie się, dlaczego wciąż warto interesować się czwartą częścią Cywilizacji. Czeka też na Was konkurs z cennymi nagrodami. Zapraszamy!
Czas na Power. Zapowiedź.
Baldur's Gate, Neverwinter Nights, Knights of the Old Republic to tytuły, które śnią się po nocach miłośnikom gier role-playing.
I don't study the internal politics of pirate bays.
Stworzyła je kanadyjska firma BioWare, założona w 1995 roku przez kilku zakręconych lekarzy. Panowie dawno już porzucili medyczny fach. Mówili coś o niskich płacach i wielkich łapówkach. Teraz kończą pracę nad pecetową wersją Mass Effect. To kosmiczna przygoda z doskonałymi efektami specjalnymi. Akcja gry toczy się w odległej przyszłości. Kilkadziesiąt lat temu pod powierzchnią Marsa ludzkość odkryła opuszczoną bazę kosmicznej cywilizacji. Dzięki znalezionym w niej technologiom wykonała olbrzymi skok cywilizacyjny. Dziś mieszkańcy Ziemi podróżują już po całej Drodze Mlecznej, nawiązali też kontakty z innymi rasami. Gracz pokieruje losami Sheparda, doświadczonego weterana broniącego spokoju w galaktyce.
Shepard, may I speak with you?
Razem z nim odwiedzi odległe systemy gwiezdne i weźmie udział
I was just thinking about you.
I have been thinking about you too.
w kosmicznych bitwach. Cechą charakterystyczną gry jest bowiem olbrzymia swoboda. Gracz robi to, na co ma ochotę i nie musi się nikogo słuchać. Kupuje broń i różnego rodzaju pociski, zdobywa wrogów i przyjaciół.
The Terminus clan, Shepard, huh?
Rozmawia z setkami napotkanych osób, wykonuje zlecenia,
Thousands of pirates, slavers, criminals of every stripe.
Our bodies and minds unite.
rozwija się, a także świetnie bawi, bo choć Shepard wykonuje ciężką pracę, to nie zamierza wieść nudnego życia.
Just tell me what to do.
Autorzy gry postarali się, by nikt nie ziewał nawet przez chwilę. W naszym kraju Mass Effect zostanie wydany w polskiej wersji językowej. To największy projekt w historii warszawskiej firmy CD Projekt. Znani aktorzy Marcin Dorociński i Magdalena Różczka spędzili w studio nagraniowym blisko 3 miesiące. Nagrali setki linii dialogowych, które doskonale budują klimat wielkiej przygody. Także dzięki ich pracy Mass Effect to pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów science fiction. Niektórzy mówią, że gra jest lepsza niż Gwiezdne Wojny.
Brutalność, przemoc, zło. Tak w trzech słowach streścić można to, co przygotowali dla graczy programiści firmy Rockstar. Główny bohater Grand Theft Auto 4 jest serbskim weteranem wojennym. Pewnego dnia ucieka z kraju i trafia do wirtualnego odpowiednika Nowego Jorku. Kosmopolityczne miasto okazuje się niezbyt przyjaznym miejscem dla emigranta. By przetrwać, Niko Bellic wchodzi na przestępczą ścieżkę. Gracz towarzyszy mu na każdym kroku. Kradnie samochody, bierze udział w bójkach i pobiciach, zabija na zlecenie. Odwiedza też kluby ze striptizem, walczy z okrutnymi handlarzami narkotyków, a także spaceruje po prostu po ulicy. Niko ma bowiem całkowitą swobodę. Może chodzić gdzie chce i jeździć dziesiątkami różnych samochodów, a nawet zasiąść za sterami śmigłowca. Poprzednia odsłona cyklu GTA San Andreas wyglądała przy czwórce jak ubogi kuzyn. Nowe miasto, choć mniejsze, zaskakuje drobnymi detalami. Świetnie sprawuje się również nowy silnik fizyczny odpowiadający za symulację zniszczeń. W tej grze można zniszczyć hydrant i wówczas tryska z niego woda. Samochód z rozwalonym reflektorem nie oświetla już szosy, a po zdarciu opon zaczyna sypać iskry spod felgi. To prawdziwy majstersztyk. Grę jeszcze przed premierą obwołano przebojem wszechczasów. Program spełnił oczekiwania. Zachwyca perfekcyjną grafiką i świetnym, głębokim scenariuszem. Imponująco przedstawia się ścieżka dźwiękowa, na której usłyszeć można ponad 200 oryginalnych nagrań. Są tu Smashing Pumpkins, Queen, The Who, a również Ne-Yo i Nas. Naprawdę, jest czego posłuchać. Grand Theft Auto 4 to pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów zręcznościówek. Gra dostępna jest na konsolach nowej generacji, choć twórcy podobno pracują już nad wersją PC-ową. Pamiętajcie jednak, programu nie powinny testować dzieci. To towar tylko dla osób dorosłych. Euro 2008 to dla miłośników piłki nożnej najważniejsza impreza sezonu. Już na początku czerwca do Austrii i Szwajcarii ściągną czołowe reprezentacje z całego kontynentu. Cristiano Ronaldo, Michael Ballack i Fernando Torres stoczą zacięty bój o miano mistrzów Europy. Polacy zmierzą się w grupie z Austrią, Niemcami i Chorwacją. Jeśli nie wygrają, cóż, chyba się nie zdziwimy. Gra UEFA Euro 2008 to symulator piłki nożnej przygotowany przez autorów serii FIFA. Pozwala pokierować dowolną z europejskich drużyn, strzelać gole z wolnych, dokładnie centrować na pole karne i przeprowadzać zabójcze kontry. Wszyscy zawodnicy mają oryginalne nazwiska i przypominają gwiazdy znane z telewizyjnego ekranu. Taki Smolarek wygląda jak Smolarek i strzela gole jak on. Oczywiście pod warunkiem, że mu na to pozwolimy.
Ciekawostką jest tryb kariery kapitana przypominający Be a Pro z FIFA 08. Gracz opiekuje się wówczas konkretnym zawodnikiem. Rozgrywa dziesiątki meczów, szlifuje formę, samotnie wygrywa mecze dla swojej ekipy. Szkoda tylko, że gdy jest napastnikiem, nie zawsze widzi to, co dzieje się na jego własnym polu karnym. Wracanie się aż tak głęboko jest bowiem szalenie wyczerpujące.
So desperate to get in behind this team, they're getting caught offside.
Autorzy gry zaktualizowali składy, poprawili zachowanie zawodników w obronie i ułatwili mijanie rywali na pełnym biegu.
They've just got to be a bit more patient.
Nie zmienili jednak grafiki. W wersji PC-owej program wciąż wygląda mało atrakcyjnie. Na konsolach PlayStation 3 i Xbox 360 jest za to na co popatrzeć. Zawodnicy poruszają się w naturalny sposób i efektownie dryblują. Tłum cieszy się każdą akcją i wiwatuje na potęgę. Murawa zaś jest niesamowita, a grającemu wydaje się, że widzi pojedyncze źdźbła trawy. I tylko piłka nadal nie chce słuchać. Cóż, nie każdy rodzi się Ronaldo.
Oh, that's a great finish, because that's like inches away from the crossbar, Clive.
Ceny ropy naftowej bez przerwy idą w górę. Za rok za litr benzyny zapłacimy 7 zł, a za 3 lata złotych 15. Rządy najbogatszych państw rozpoczęły już intensywne poszukiwania tanich zamienników. Niestety, zakończą się one fiaskiem. Świat dzieli się na dwa wrogie bloki wojenne: Wschodni Sojusz i Zachodnią Konfederację. Obie strony marzą o przejęciu kontroli nad basenem Morza Kaspijskiego. Znajdują się tam ostatnie rezerwy ropy, na tyle bogate, by móc oddalić widmo ekonomicznej zagłady o dobrych kilkadziesiąt lat. Autorzy Frontlines udowodnili już, że posiadają talent. Ich przebojowe rozszerzenie Battlefield 1942 Desert Combat należało do najpopularniejszych drużynowych strzelanin sieciowych. Frontlines wędruje tym samym tropem. Pozwala toczyć widowiskowe pojedynki na starannie opracowanych mapach, korzystać ze snajperek i karabinków szturmowych, a także wyrzutni rakiet. Program zaprasza graczy na wycieczkę w przyszłość. Na ekranie pojawiają się więc automatyczne wieżyczki bojowe, broń elektromagnetyczna, a także zdalnie sterowane roboty. Walka toczy się zaś o punkty strategiczne rozrzucone po całej mapie. Trzeba je zdobyć i utrzymać, i to w ramach tzw. linii frontu. Dzięki temu gra jest naprawdę dynamiczna. Oczywiście w Frontlines nie zabrakło trybu dla samotnego gracza. Przez 8 długich misji oddział szturmowy bezdomnych psów walczy w okolicach Morza Kaspijskiego. Tereny, na których działa, są naprawdę olbrzymie. Niestety kuleje sztuczna inteligencja oraz zbalansowanie stron. W tej grze zbyt mało jest również prawdziwych innowacji. Bez nich żaden program nie zawojuje rynku. A szkoda, bo gra wciąga i wygląda po prostu kapitalnie.
Potwierdzam zabezpieczenie rafinerii.
Prawdziwa legenda. Dla wielu jedna z najlepszych gier wszechczasów. Cywilizacja 4 to wciągająca strategia turowa przygotowana przez słynnego Sida Meiera. Autor Piratów zaprasza tym razem do zabawy w budowanie wielkiego imperium. Na początku zabawy gracz wybiera jedną z 18 cywilizacji. Może prowadzić w boju Azteków, Persów i Mongołów, ale również Niemców, Francuzów, a nawet mieszkańców Mali. Swą przygodę zaczyna w czasach prehistorycznych. Buduje wówczas pierwszą osadę, wysyła osadników w teren, odkrywa koło. Wraz z upływem lat poszerza swoje włości i tworzy nowe wynalazki.
If you chase two rabbits, you will lose them both.
Wreszcie spotyka inny naród i dopiero wówczas zaczyna się prawdziwa zabawa. Z obcą cywilizacją można się bowiem dogadać. Ot wyjaśnić tajemnicę produkcji papieru w zamian za sekret żelaza, albo sprzedać wino w zamian za żywność. Można też zawrzeć przymierze wojskowe albo przyjąć nową religię. Dla miłośników militariów przewidziano możliwość wypowiedzenia wojny. Ta bywa wyniszczająca, ale czasami przynosi olbrzymie zdobycze. Nie ma bowiem rzeczy przyjemniejszej niż zajęcie wrogiej stolicy i przywłaszczenie sobie ziem leżących dookoła niej. Największą zaletą czwartej cywilizacji jest jej ogrom. Akcja gry zaczyna się tysiące lat temu i toczy się przez wszystkie wieki aż po dzień dzisiejszy. Ba, nawet dłużej. W programie istnieje możliwość wysłania statku kolonizacyjnego na Alfa Centauri. W międzyczasie gracze wynajdą stal, proch i dynamit, wybudują koloseum i spuszczą na wodę pierwszą łódź podwodną, bynajmniej nie żółtą. A widok niszczycieli ostrzeliwujących drewniane łodzie słabiej rozwiniętej cywilizacji na długo zapada w pamięć. Cywilizacja 4 to pozycja obowiązkowa dla wszystkich miłośników strategii. Gra ukazała się właśnie w serii Super Seller i warta jest każdej złotówki, jaką trzeba za nią zapłacić.
あなたの指示は？
Cole wants me to walk you through some of the gear we'll be using once we get planetside.
Zapraszamy na konkurs do wygrania cenne nagrody.
Ever used one of these?
Once or twice.
Aby wziąć udział w konkursie i wygrać jeden z 10 egzemplarzy gry Turok, wyślij SMS o treści POWER pod numer 7135 i odpowiedz na pytanie konkursowe zadane w SMS-ie zwrotnym. Koszt SMS-a to tylko złoty 22 z VAT. Nagrody ufundowała firma CD Projekt. To już wszystko na dziś, ale wracamy już za 2 tygodnie z kolejną dawką emocji i najnowszych gier. Do zobaczenia!
Life is a contradiction. While you thrive on manipulation, I fight to just hold on to what I believe. I won't become the thing I hate.